Eccomi qua, ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki, benvenuti al canale Mangiare u Ewki. A słowo mangiare znaczy jeść. Jesteś w kuchni włoskiej. A w tej kuchni włoskiej wiele się dzieje i właśnie co się dzieje. Rozpoczynam okres świąteczny. Pichcenie, gotowanie, wszystko co jest związane ze świętami. Myślę, że każdy z Was już myśli o świętach, robi zakupy, myśli co tu upichcić, co tu ugotować, co tu, jakie ciasto zrobić, żeby zaskoczyć własną rodzinę. A czym możemy ich zaskoczyć? Moim wspaniałym, wspaniałym ciastem. To jest kruche ciasto ze śliwkami, z gruszkami pod bezową chmurką. No to co? Zabieramy się do pieczenia. Do gotowania tego ciasta będzie nam potrzebna foremka o rozmiarach 25 na 30, śliwki, dwie gruszki, pół szklanki oleju rzepakowego, cukier waniliowy, dwa budynie, cukier puder, kruche ciasto i białka. Białka to jest 5 białek, szczypta soli, mikser i piekarnik nastawiamy na temperaturę 180 stopni. Będziemy piec około 40-45 minut. Dokładne składniki podam Wam pod przepisem i podam Wam też składniki na ciasto kruche. Także zabieramy się do przygotowania białek. I tak, najpierw wsypujemy szczyptę soli do białek i zaczynamy kręcić. Kręcimy na średnich obrotach, gdzieś tak około minuty. A teraz wsypujemy nasz cukier puder i kręcimy. I nasz cukier waniliowy. Teraz możemy zwiększyć o jedną kreskę nasz mikser i dalej kręcimy, aż nam się masa ukręci. Teraz do masy wsypuję moje budynie bez cukru. Tu są i też zakręcimy. Kręcimy na takich średnich obrotach. Ja tutaj mam na trzeciej kresce. Teraz możemy zwiększyć ciut nasze obroty. Białka są już doskonale ubite, także jak zobaczycie, nie wypadają. O. A teraz wlejemy nasz olej i zakręcimy na średnich obrotach naszym mikserem. Kręcimy, aż nam się wszystkie składniki połączą. Tu już mi się połączyły. Wyłączę mikser i zabieram się za ucieranie ciasta, bo ciasto jest w zamrażalce.
O, jestem. Wiecie, co Wam chciałam powiedzieć? Jak robicie ciasto kruche i macie włożyć do zamrażalki, to rozklapcie, nie w takiej kulce, dlatego że ciasto szybciej nam się mrozi i później mamy takie płaskie i ucieramy. Ja moje ciasto podzieliłam na dwie części, jedna większa, jedna mniejsza, ale mam mniejszą foremkę, także nie wszystko zużywam. No, zostaje mi zawsze na następne ciasto trochę. No, także zaczynam ucierać na tej części tarki. O, w ten sposób, jak widzicie, ucieram na tej części, a później sobie wrzucam tutaj do tej brytwanki. Tak w międzyczasie, kochani, to zróbcie tu na dole subskrypcję, zanim się upiecze ciasto i dajcie lajka, jak Wam się spodoba przepis. Słuchajcie, ciasto utarłam, wrzucam na moją brytwankę. Mi braknie to do utrę jeszcze. I co ja będę robić? Ja będę po prostu go ugniatać tak, o zobaczcie. Także jeszcze muszę dotrzeć. Teraz ponakłuwamy nasze ciasto. Ja nie podpiekam, jak zauważyliście na moich filmikach. Większość ciasta kruchego nie podpiekam. I teraz na to ciasto położę pokrojone śliwki. Jak macie węgierki, to kładziecie węgierki. Ja miałam takie duże śliwki, położyłam takie duże śliwki. Jest teraz jesień, jeszcze możemy dostać w supermarketach właśnie śliwki i gruszki. Gruszki całą zimę, a śliwki nie wiem czy całą zimę. No ale jak ktoś będzie oglądał ten przepis jesienią, czy jak już się zaczną śliwki, możecie kłaść śliwki takie, jakie Wam się podobają. Wykładamy nasze białka, naszą masę na śliwki. Teraz kroimy naszą gruszkę. Zobaczcie, kroję w takie małe plasterki i układam sobie tą gruszkę tak jak wzdłuż tej mojej foremki. O, zobaczcie. Musicie mieć rękawiczki, bo wiadomo, że gruszka ma trochę soków. Ok, i tak sobie ładnie układamy na całe nasze ciasto. Gruszki są już ułożone, a teraz posypię moim utartym ciastem. Dosłownie posypiemy sobie na całe nasze ciasto tą kruszonkę.
Ciasto ląduje w piekarniku, tak jak powiedziałam, nagrzanego na 180 stopni. Wkładamy na drugą półkę od dołu. Funkcja jest włączona góra-dół. W sumie piekarnik nastawiłam na początku na 30 minut. Po 30 minutach sprawdzamy. Jeżeli to wymaga, kładziemy papier na ciasto i jeszcze dopiekamy następne 10 minut. Ale zobaczymy po 30 minutach, jak wygląda nasze ciasto. No i zaraz Wam pokażę, tak wygląda moje ciasto po 30 minutach. Jest ładnie podpieczone, ale ja jeszcze zostawię na 5 minut, czyli 35 minut. Położę teraz ten papier, tak jak mówiłam Wam, i zostawię na następne 5 minut. Teraz tak, wyłączam całkowicie mój piekarnik. Ok, zaraz zobaczycie, jak wygląda ciasto. Tak wygląda moje ciasto. Teraz go wstawiam z powrotem i wyłączamy kompletnie. Zostawiamy na 5 minut w zamkniętym piekarniku i 5 minut później w lekko uchylonym. I dopiero wyciągamy. W ten sposób nam nie opadnie piana. O, i tak wygląda moje ciasto. Ciasto ze śliwkami, gruszkami pod bezową chmurką. Próbuję już na drugi dzień, bo wczoraj było późno, żeby próbować, a był gorący. No i już jestem przebrana, jak widzicie, ale świątecznie. Pięknie wygląda, tak jest. I teraz zaraz przy Was ukroję. Sama jestem też ciekawa, jak mi tym razem wyszedł. Może z tej strony ukroimy, ale ojejku. Zaraz to przesunę. I tutaj położymy. Zobaczcie. Ojejku. O. Tu chcę, poczekaj, poczekaj, Aleksandru, bo ja muszę tu ukroić tą śliwkę. Te śliwki są jeszcze twarde, fajne. Okej. Dobra, położę tak. Najpierw Wam pokażę, jak w środku. Tak wygląda, o. Pięknie. Ale musi być soczyste. A tutaj tak wygląda, tutaj tak wygląda. No i próbujemy, kochani, próbujemy. Zaraz Wam powiem, jakie smaczne. Ale zaraz Wam powiem, czy się upiekło. Tak, bardzo. Ale pyszne. Mówię Wam, że jest Powiem Wam, że pod spodem, ja wiem, zaraz spróbuję jeszcze, czy jeszcze 5 minut powinno być, czy nie. Nie, bardzo jest, o, wchodzi mi ta kruszonka, bardzo jest takie fajne. Zobaczcie, pod spodem jest ładnie, widać, pod spodem jest ładnie takie podpieczone, chyba że ktoś chce bardziej podpieczone, no to jeszcze 5 minut, ale jeszcze zależy jaki piekarnik. To jest moja propozycja na święta. Ale pyszne. Jednym słowem zapraszam Was na następne przepisy świąteczne, na moje wspaniałe wypieki i zapraszam do subskrypcji tu na dole z dzwoneczkiem, a będziecie powiadamiani o wszystkich moich filmikach. No i co powiem? Buon appetito, ciao a tutti!